Na powrocie z pierwszego kursu godzina 6:20, słuchajcie, więc czasowo wyszło to naprawdę nieźle. Po piątej parę minut zaczęliśmy. Oczywiście jakaś tam jedna paleta gdzieś tam się położyła. Przecież jakby to było. No i do tego chyba z 6-7 miejsc paletowych zwrotów. Tam kontenery i palety w sumie tylko. Żadnej makulatury nie mam i tak dalej, i tak dalej. Także luks czas. Drugi kurs, podstawienie było o 6 rano bodajże, albo 6:30. Ale dzisiaj, co ważne, bardzo dobrze z załadunkami, z tego względu, że moje auto na ten pierwszy kurs to było załadowane przed czasem. Także ogólnie z tych ostatnich dwóch dni, co były opóźnienia, to się wyrobili. I te opóźnienia jakby tutaj zlikwidowali do zera. Także no coś tam się poprawili. No i mam nadzieję, że akurat zajadę, zdejmę zwroty i przesiądę się od razu na drugie auto. Drugi kursik mam też jakoś niedaleko, na ulicę Ordona. No i od razu muszę podstawić ten samochód na załadunek, bo on ma dostawę chyba na 10 czy 11 bodajże. To prawdopodobnie może od razu będzie jakaś tam rampka na to auto. No także ogólnie spoko się układa. Zobaczymy, co tam dalej będzie. Pogoda też dopisuje. Także to wszystko dzisiaj jest ok. Aż dziwne przy piątku. No ale bądźmy dobrej myśli, jakby nie było. No i o, koreczków nie ma. Może sobie lecieć. Zobaczymy, co w ogóle będzie później, bo to piątek to też tak może to rokować różnie. Mogą być później spore korki. No bynajmniej wczoraj po południu, jak wracałem do domu, to nie będę ukrywał, ale były bardzo duże korki. Bardzo duże korki, więc no tym bardziej, że może i godzina była taka akurat, bo to było około godziny między 15 a 16, więc to już taki punkt kulminacyjny, że wszyscy do domu, gdzieś tam z pracy i tak dalej, więc to jak najbardziej zrozumiałe. No dobra, to w takim razie ja się z wami będę widział oczywiście na drugim kursie.